Yo. Ten człowiek. Ten człowiek. Ta. Zaczynamy. Ten człowiek ma ksywę żonkil, bo zabija swoje poślubione żony. Właśnie widzę na ścianach krew po nich. Witaj w moim świecie paranoi. To jest właśnie tak, że DKM gra, właśnie wchodzi układ skład. Nie rozumiesz, to jest właśnie tak, że on ma ksywę żonkil. Sorry kurwa, bo zabija swoje żony. Nie rozumiałeś, zaraz będzie po takim człowieku, kurwa mać. Ale teraz on nie bierze już żadnego leku na uspokojenie. Kurwa, ja nie jestem gejem, ale on chyba jest, bo zabija swoje żony. Kurwa, zaraz dostanie atak paranoi. Właśnie tak, to jest właśnie DKM gra. Patologia, kurwa, na ulicach słyszę, brat. Właśnie tak, to jest właśnie patologia umysłu. Nie kurwa, to jest patologia w życiu. Tak, to jest człowiek w paranoi. Każdy żonkil zabija chyba swoje żony. Kurwa mać, to nie jest sen wymarzony, że żonkil zabija kurwa poślubione swoje żony i na ścianach krew widzę po nich. Właśnie tak, to jest DKM gra. Haha. Teraz wchodzę kurwa w ten cały układ skład, DKM to ja. Właśnie tak, brat. Wysłuchaj tego traku. Teraz mówię ci, dzieciaku, nie pójdę zaraz kurwa już do piachu. Ale teraz kurwa myśląc kurwa o żonkilu, zapamiętaj sobie, nie wyzywaj od debilów. Jestem tutaj kurwa, ja nie jestem żaden debil, tylko gang z Legionowa jako DKM przemowa, przemowa, moja mowa, nie rozumiesz, to prosto do was, prosto do was. Ha, to są moje słowa, DKM przemowa, DKM to rap, nie rozumiałeś kurwa, to jest mój prosty nowy gang z Legionowa, to jest moja prosta mowa, zapamiętaj sobie, że żonkila kurwa już nie ma z nami tutaj, bo jest kurwa w trumnie i umiera zaraz tam, bo kurwa mać, nikt nie będzie traktował żonkila, który zabijał swoje żony poślubionych.